Gra pod tytułem Mistfall Hunter. Podczas prezentacji Xbox Partner Preview zapowiedziano grę Mistfall Hunter. To nietypowa mieszanka gatunków Souls-like i Extraction. Akcja rozgrywa się w świecie mrocznego fantasy inspirowanym mitologią nordycką. Jest to postapokaliptyczny świat po bitwie bogów, która uwolniła do naszej rzeczywistości mroczne siły, a ocalali zamienili się w niebezpieczne mutanty. Kilku odważnych bohaterów jest gotowych stawić czoła ciemnym mocom. Będą walczyć z różnymi potworami i zbierać specjalne zasoby, aby odtworzyć sieć losu i przywrócić świat z zapomnienia. Mistfall Hunter to gra akcji z perspektywy trzeciej osoby z trybami P V P i P V E, co oznacza, że gracze będą walczyć nie tylko z niebezpiecznymi stworzeniami, ale i między sobą. Można grać solo lub w składzie drużyny liczącej trzech wojowników. Będzie dostępnych kilka klas, każda z unikalnym zestawem broni i umiejętności. W grze zaimplementowano zaawansowany system walki z kombosami oraz system rozwoju postaci z aktywnymi i pasywnymi umiejętnościami. Jak w innych grach gatunku Extraction, każda sesja gry jest tu niebezpieczną wyprawą w poszukiwaniu łupów, gdzie śmierć oznacza utratę całego zebranego ekwipunku. Gra jest tworzona przez chińskie studio Ballerine Games. Premiera zaplanowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wśród docelowych platform wymieniono jak dotąd tylko P C i konsole Xbox Series X i S. O wersji na PlayStation na razie nic nie wiadomo. Gra pod tytułem Pioneer. Nazwałbym ją hybrydą strzelanki z perspektywy pierwszej osoby i symulatora przetrwania w postapokaliptycznym klimacie, w stylu Stalkera i Metro. Gra jest tworzona przez studio założone przez byłych twórców takich tytułów jak Stalker dwa, Atomic Heart i Metro Exodus. Twórcy więc z pewnością mają doświadczenie w branży gier. Akcja projektu rozgrywa się na terenie Związku Radzieckiego, który po katastrofie technologicznej został odizolowany od świata i popadł w ruinę. Oczywiście nie zabraknie odpowiedniej atmosfery z różnorodnymi stworzeniami, mutantami, anomaliami i artefaktami. Jakżeby inaczej? Oczywiście większość zawartości pochodzić będzie z czasów Z S R R. Pojawią się radzieckie pojazdy, broń, przedmioty codziennego użytku, a budynki zostaną wiernie odwzorowane w radzieckim stylu architektonicznym. Gra zaoferuje szeroki wybór różnych rodzajów broni palnej. Na każdą broń będą dostępne różne modyfikacje, które poprawią lub całkowicie zmienią jej właściwości. Po dotarciu na wyspę, na początku trzeba będzie po prostu przetrwać i zdobyć jakąkolwiek broń, pancerz oraz ekwipunek. Przetrwanie wśród agresywnego i niebezpiecznego otoczenia jest drugą istotną częścią rozgrywki w Pioneer, lecz bez skomplikowanego zarządzania. Gra w Pioneer będzie wygodna nawet dla mniej doświadczonych graczy.
Twórcy chcą zachować równowagę między zręcznościówką a symulacją. Premiera Pionera planowana jest jeszcze w tym roku. Na jakich platformach poza P C gra się pojawi, na razie twórcy nie informują. Gra pod tytułem Chronos The New Dawn. Po głośnym sukcesie Silent Hill dwa od Blumberga Team miłośnicy horrorów zaczęli uważniej przyglądać się twórczości studia. Zapowiedź nowego projektu nie kazała na siebie długo czekać. Na ostatnim pokazie Xbox Partner Preview zespół zaprezentował horror Chronos The New Dawn. Akcja rozgrywa się równocześnie w dwóch epokach. W przeszłości świat przechodzi bolesne zmiany, katastrofy, które na zawsze zmieniły ludzkość. Tymczasem w zniszczonych pustkowiach przyszłości trwa zacięta walka z potworami. Gracz wciela się w rolę wędrowca, agenta tajemniczego sojuszu, który poszukuje pęknięć w czasie, aby przenieść się do Polski lat osiemdziesiątych. Głównym celem jest odnalezienie ważnych postaci z przeszłości i zebranie ich esencji za pomocą specjalnego narzędzia. Pokazano również fragmenty rozgrywki. Według twórców w walce trzeba będzie wykorzystać cały dostępny arsenał i szybko podejmować decyzje. Gra pojawi się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na wszystkich aktualnych platformach gamingowych. Gra pod tytułem Subnautica dwa. Podczas pokazu Xbox Partner Preview ogłoszono nową grę z serii Subnautica. Jest to znany przedstawiciel gatunku survival, gdzie gracze eksplorują podwodne głębiny obcej planety, zbierają różne zasoby, tworzą pojazdy i budują bazy. Subnautica dwa zaoferuje nowy, ogromny podwodny świat do odkrycia, z tajemniczymi głębinami i starożytnymi ruinami. Pojawią się nowe biomy oraz nowe morskie stworzenia, od małych ryb po olbrzymie lewiatany. System budowania został znacznie pogłębiony i urozmaicony. W drugiej części wprowadzono także tryb kooperacyjny dla czterech graczy. Gra przechodzi na nowy silnik, a wcześniej pojawiały się plotki, że twórcy pracują już na Unreal Engine pięć. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku planowane jest uruchomienie wczesnego dostępu, jednak data premiery finalnej wersji pozostaje nieznana. Gra będzie dostępna na P C oraz konsolach Xbox. Gra pod tytułem Wuchang. Podczas wydarzenia Xbox Partner Preview zaprezentowano trailer chińskiej wymagającej gry R P G akcji Wuchang, inspirowanej projektami japońskiego studia From Software. Gra studia Leenzee Games przeniesie graczy do świata starożytnych Chin, łącząc wciągającą rozgrywkę z głęboką fabułą. Akcja Wuchang toczy się w epoce późnej dynastii Ming, która panowała od tysiąc trzysta sześćdziesiątego ósmego do tysiąc sześćset czterdziestego czwartego roku. Gracze będą eksplorować mroczne, klimatyczne lokacje, korzystając z różnorodnej broni i magicznych umiejętności, aby zmierzyć się z wieloma przeciwnikami i stawić czoła trudnym wyzwaniom. Główna bohaterka Wuchang zmaga się z chorobą ornitropii, która dodaje dodatkowych warstw trudności w rozgrywce i fabule, ale jednocześnie obdarza ją magicznymi zdolnościami. Trailer ukazał imponującą grafikę i dynamiczne sceny walki, które wzbudziły duże zainteresowanie wśród fanów tego gatunku. Premiera Wuchang planowana jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a gra ma ukazać się na wszystkich aktualnych platformach. Gra pod tytułem Barkour. W branży gier jest sporo dobrych tytułów o kotach, na przykład Stray. Jednak psy nie miały dotąd tyle szczęścia. Dlatego właśnie Studio Warszaw, znane z gry Bee Simulator, ogłosiło swoją nową grę o psie. Barkour to gra akcji typu stealth, w której gramy jako pies szpieg, agent zero dziewięć, pracujący dla tajnej organizacji, gdzie wszystkie zwierzęta agenci mają wspólny cel – uratować świat przed siłami zła i psotnymi kotami. Nasz pies nazywa się Grom. Jest opisywany jako wyszkolony profesjonalista, ale w głębi duszy pozostaje zwykłym psem. Wciąż musi ganiać za własnym ogonem, drapać się za uchem i od czasu do czasu obwąchiwać inne psy, nawet w środku akcji. Niebezpieczny, a jednocześnie niewątpliwie uroczy, Grom jest idealnym połączeniem agenta i najlepszego przyjaciela człowieka. Oprócz doskonałej akrobatyki i błyskawicznych ruchów, Grom posiada ogromne doświadczenie bojowe, co czyni go groźnym przeciwnikiem dla wrogów. Warto dodać, że Grom nie będzie wykonywał niebezpiecznych misji samotnie. Towarzyszyć mu będzie sztuczna inteligencja o imieniu Alfred. Barkour ma się ukazać na P C i konsolach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na jakich dokładnie konsolach jeszcze nie wiadomo.